Krew zbieramy w zasadzie dla wszystkich, ale ideą tegorocznej akcji jest właśnie, jest taka idea, żeby ta krew była, jest przeznaczona dla dzieci właśnie, szczególnie dla dzieci, corocznie, tak.
Krwi wyprodukować się jak na razie nie da. Muszą znaleźć się ludzi, ludzie z dobrym sercem, którzy, którzy przyjdą i tą krew oddadzą. Są okresy, szczególnie lato, kiedy dawcy nasi wyjeżdżają, odpoczywają, a zapotrzebowanie na krew jest dosyć duże.
Zdarzyło mi się trzeci raz oddawać krew. Dzisiaj się dowiedziałem, że jest taka inicjatywa tutaj u nas w mieście. Mieszkam blisko, także postanowiłem pomóc i wraz z dziewczyną tutaj przyszliśmy oddać naszą krew.
To trwa już od wielu lat. Ty z maszyną wciąż za wolny jak wiatr, to peryfyta świat.
Motor nie boi się prędkości.
Oj, ty z prędkością nie przesadzaj, bo ty to na ręcznym musisz zaczynać.
Karol, kładź się, zaraz defibrylator sprawdzimy.
Nadal jak mur.
Pragnę kochać niepodzielonym sercem.
To jest tak, to jest trajka na silniku Garbusa tysiąc sześćset. To jest, no można powiedzieć, składany taka samoróbka. Ja go już kupiłem, sam go nie robiłem, chociaż dużo, i mu, dużo musieliśmy przy nim zrobić. E, e, no to jest motocykl stabilny, bo jest na trzech kołach. Motocykl, który się przydaje też w trudnym terenie, bo jak jest trochę błota, to się nie ugrzęźnie, już to też sprawdziłem. Waży koło sześćset kilo, pali e, około osiem dziewięć na setkę, jeździ tak do osiemdziesięciu, no dziewięćdziesięciu na godzinę.
Musimy zademonstrować, jak pani siedzi na tym motorze. Tak. O, o. Siadam na motocykl, szukam kluczyków. Wracam do domu, znajduję kluczyki.
Bieg, to trzeba znów lewą nogą nacisnąć sprzęgło, dać, e, wrzucić dwójkę i się, i dalej się jedzie. No wiadomo, trzeba oczywiście skręcać, żeby w coś nie wjechać.